Zobaczcie, gdzie my właśnie jesteśmy. Udało nam się dotrzeć na najnowszą mapę w Dusty Trip i jest tutaj kompletnie nowy terenowy samochód, który wygląda całkiem ciekawie i mam nadzieję, że uda nam się nim dojechać do samego końca, ponieważ dzisiaj mamy naprawdę ciężką misję. Sajmon, co ty w ogóle trzymasz w ręce?
Jerry, patrz na to, boom!
Ej, dobra, przecież to jest ogień, człowieku, przestań podpalać! Ej, to jest, wiesz co, ogólnie to jest naprawdę strasznie gorąco, bo na pustyni są ogromne piramidy.
Haha!
No i przydałoby się zacząć składać ten samochód. Może lepiej go nie palnę, bo jak zaraz tam go...
Ej, zróbmy tak, Jerry, może patrz na to!
No pięknie to naprawdę wygląda, lepiej nam w ogóle, żeby wybuchł ten samochód, co nie? Ja to stąd lepiej wywalę, bo ciemno tutaj nie powinno być. Mamy nawet kuszę do strzelania, widziałem, że o, Sajmon kupił złotego kałaszka, bardzo mi się to podoba. A dzisiaj będziemy mogli w ogóle zdobyć niesamowicie potężną broń i podobno będzie jeszcze mocniejszy boss niż w poprzednim odcinku, więc będzie naprawdę ciekawie. Tylko może najpierw zacznijmy składać całe to auto, mamy niesamowicie dużo paliwa, więc pewnie będziemy musieli dojechać dosyć daleko, ale to zobaczymy, bo my oczywiście dojdziemy na sam koniec, tak jak zawsze. A póki co to zajmijmy się tym, żeby wlać sobie troszkę paliwka tutaj. Ostatni element i w sumie to wszystko mamy skończone. Ciekawy jestem, czy ten samochód tak w miarę szybko jeździ. Odpalamy to, cyk na dół i zaczynamy naszą podróż na najnowszej mapie. A nowej mapy nie było już naprawdę od długiego czasu, więc mega mi się to wszystko podoba. Sajmon, ty, co to myślisz? Jak ty w ogóle siedzisz na tym fotelu? Okej, podobno jak dojdziemy na 2,5 tysiąca metrów, to będzie pierwsza atrakcja albo jakaś wioska, czy coś takiego. I będzie tutaj się działo naprawdę bardzo dużo. Czemu ty mi otwierasz drzwi od samochodu?
Ej, Jerry, mogę ci wsiąść? O, maskę wyrzuciłem!
Nie no, co ty robisz jeszcze? No to super, jedziemy normalnie. <laughs> Już udało nam się wszystko naprawić, ale zobaczcie, że ten samochód strasznie wolno jedzie, więc podobno każda łapka w górę to jest 1 km na godzinę więcej. Ej, co wy zostawiacie tak szybko łapki, Sajmon, 120, 130, ej dobra, jak każdy zostawi łapkę w górę, to może będziemy jechali nawet 200 na godzinę, więc zostawcie łapeczkę i nawet podskoczyliśmy sobie troszeczkę, ale to nic takiego, bo trzeba tą furkę jeszcze bardziej rozpędzić.
Ale lecimy!
160, 170, tutaj widzę pierwszy namiot, ale jest bardzo malutki, więc nie będziemy do niego wchodzić. Ej, ten samochód nie jest wcale taki wolny, mam już 220 na godzinę. Zaczyna mi się podobać to wszystko, tylko że... Ej, czemu się zrobiło nagle jakoś tak szaro naokoło nas?
Nie wiem, Jerry, boję się chyba trochę.
Dobra, tam w ogóle jakiś rozwalony domek, a my jedziemy cały czas szybciej. Ej, dobra, wichura jest normalnie teraz przed nami. Musimy jak najszybciej dojechać na 2,5 tysiąca metrów, bo wtedy może będzie tam jakieś schronienie wreszcie. 300 na godzinę i w ogóle się nie zatrzymujemy. Ej, dobra, to fura jest naprawdę epicka. Nie myślałem, że aż tak szybko będzie to jechało. Tylko mam nadzieję, że przypadkiem w nic nie uderzymy. Mamy już 2100, 2200 metrów. Dobra, zwalniam, bo jedziemy zbyt szybko tym samochodem. I chyba coś wreszcie się dzieje. Dobra, mamy tu podobno jakąś wioskę. Ogólnie wyskoczył nam komunikat nad głową, więc bardzo powolutku tutaj wjeżdżamy. Czy coś wreszcie widać? Tak, widzę, widzę, coś udało nam się wjechać, zobacz to! Tylko może lepiej się tutaj zatrzymają, bo troszeczkę się obawiam, że coś nas zaraz zaatakuje. Wyjmę sobie...
Ej, Jerry, nie wychodź lepiej, bo coś bije!
Czekaj, muszę sobie wyjąć szybko kałaszka, tylko bije nas ogólnie ten piasek naokoło nas. Ale teraz zacznie się prawdziwa wojna. Dobra, mamy to 2,5 tysiąca, tylko wiecie co, myślę, że sobie chwileczkę poczekamy, bo strasznie nas nawala ten wiatr naokoło i oby zaraz to minęło. Wszystko pięknie już widać i w tym mieście leci jakaś strasznie dziwna muzyka, ale najważniejsze to, żeby pokonać te wszystkie potwory, więc ej, dobra, ich jest naprawdę bardzo dużo. Czy to jest jakaś mumia teraz? Wow, dobra, rozwalony! <laughs> O, ale was teraz Wszystkich rozwalimy! Dawaj tutaj, kolejny leży, zniszczony, ty tak samo, co chcecie walczyć z nami? A co to są za faraony jakieś? I on rzuca czymś z góry, co to jest teraz?
Co?
O, no troszeczkę w ciebie rzucił teraz, dobra, cyk, leżysz sobie.
Bus chyba!
I przejmujemy to miasto, nikt tutaj nie zostaje, bo atakują mnie, dobra, jeden, drugi, trzeci, czwarty, czekaj, muszę przeładować magazynek.
Jerry, plecy! Znowu plecy!
Nie będziesz w nas niczym rzucał, wynosi się stąd wszyscy. Czy już wszystkich udało nam się pokonać? Tak mi się wydaje, dobra, to jest chyba ostatni i całe miasto zostało oczyszczone. No poza jeszcze tym jednym zombiaczkiem, możemy sobie w ogóle sprawdzić, co jest w tym domkach i czy tutaj coś ciekawego da się znaleźć. Tak jak widzę, mamy tutaj, ej, co to jest? To wygląda jak jakiś artefakt.
To jest chyba jakaś nowa rzecz!
No ej, dobra, to nawet sobie coś spadło. Możemy ogólnie coś zjeść, czegoś napić. Mamy pizzę jakby w butelce. Tu można pić, tylko jakby tu nie ma jedzenia w ogóle. I pierwsza misja została wykonana. Teraz musimy dojechać na 5000, więc przejeżdżamy sobie przez to i jedziemy dalej. Było ich tutaj naprawdę bardzo dużo, ale jak na razie to była chyba najprostsza misja, więc będzie tylko ciężej. Wszędzie zaczynają się pojawiać jakieś wydmy i ciężko zaczyna się tutaj jeździć, ale mamy już prawie 4000 metrów. Okej, omijamy to sobie teraz. A na 5000 będzie kolejna lokalizacja, więc nie będziemy się zatrzymać w jakichś malutkich budyneczkach przy drodze, tylko od razu jedziemy do tego jednego wielkiego. I zobaczcie, co tu się z lewej strony teraz pojawiło. Ej, te góry są naprawdę ogromne, tylko mam nadzieję, że przypadkiem w nic nie uderzymy i jedziemy właśnie prawie 300 na godzinę. Kolejny problem jest taki, że zaczyna robić nam się noc, ale dojechaliśmy do jakiegoś nowego miejsca. Sajmon, co ty myślisz? Będziemy musieli tutaj walczyć, czy...
Jerry, to są wakacje już?
Ja nie wiem, czy to są wakacje, ale przed nami chyba jest jakaś dziura, więc nie wiem, czy ja chcę tutaj wjeżdżać, bo to chyba nie jest... A, dobra, to jest chyba jednak droga.
Ej, musimy, bo mamy, jak wiesz, wysoką furkę.
Dobra, mamy wysoko... Ej, czekaj, widzę tam kogoś, dobra, coś tam widzę. Może lepiej na razie tutaj nie wjeżdżajmy, tylko zatrzymajmy się przed tym wejściem i weźmy lepiej broń z góry. Czy to jest jakiś faraon teraz? Okej, mamy tutaj nawet broni przygotowane dla nas. Halo, kim ty jesteś?
Widzę Jerry'ego!
Poczekaj, bo ja nie wiem... Ej, dobra, on do nas strzela czymś, wynoś...
O!
Ej, co to jest teraz za mną? Wynoś mi się stąd! Coraz więcej potworów i to jakiś coraz gorszych nawet z tego, co mi się wydaje. I to jest w ogóle chyba jakiś obóz taki pod ziemią. Zobaczcie, jak tutaj stoi naokoło. Nam się oczywiście przyda zrobić jakieś jedzenie i picie, więc sobie tutaj z nimi powalczymy. Ej, co tu wybuchło? To był chyba jakiś wybuchowy zombiaczek. Ale to miejsce wygląda potężnie, tu rzeczy nawet leży na dole. Zaraz sobie to wszystko oczywiście sprawdzimy, tylko patrzę, czy przypadkiem nie pominęliśmy żadnego... Co to? Ej, to jest jakiś boss, Sajmon, chodź tu szybko do mnie!
Dobra, let's go, Jerry, czekaj!
Dobra, troszkę mi przywalił i to bardzo mocno. Mogę wiedzieć, gdzie ty jesteś? Czy ty jedziesz tu?
Jerry, jadę te bossy tutaj rozjechać.
Nie, dobra, ja nie wierzę w to, co się dzieje, to... Ej, za dużo ich jest, zostawcie mnie! Raz, dwa, trzy i leżysz ty! Sajmon, ja się boję, że zaraz mogę przypadkiem zginąć!
Jerry, fura odjeżdża sama, Jerry, fura!
Nie! Weź go, weź go ode mnie, człowieku! Rozwal go! Dobra, leży, leży, leży. Zaraz nam rozwali się samochód, albo w ogóle przegramy to wszystko. Co tu się dzieje?
Jerry, on ma taką HP, to Jest!
A myślisz, że ja mam ile? Mam czerwone życie! Uciekaj, uciekaj stąd, szybko!
Wow!
Gdzie jest jakiś bezpieczny punkt, bo my zaraz zginiemy przez niego, strzelaj do niego jest w powietrzu! Nie mam pojęcia, czy da się go w ogóle pokonać. Ej, tak, czekaj, czy on leży na ziemi wreszcie?
Pokonaliśmy go?
Leży chyba na ziemi, czekaj, jeszcze do niego strzelaj, żeby na pewno się upewnić!
Ja też!
Okej, chyba nam się udało, tylko nie wiem, czy my chcemy do niego podchodzić, bo cały świeci na zielono, ale coś nam z niego tutaj wypadło i mam coś! O co teraz z tym chodzi? Włożyłem to.
Oj, czy tym, czyli nie można ulepszyć jakby broni, czy coś?
Ej, tu pokazuje nam złoto, zobacz, mamy złote kałaszki i przez ścianę pokazuje nam wszystkie.
Bo się podświetliło.
Zabij, zabij, szybko weź ich zabij. Czy to są złote rzeczy? To jest jakieś zardzewiałe, czekaj, kliknę to jeszcze raz. Tu się świeci takie jakby to, może były kiedyś złote rzeczy. Dla bezpieczeństwa schowamy to sobie oczywiście w moim plecaczku, z którego nigdy nic nie gubię. I sami zobaczcie, co tutaj się dzieje. Ledwo zaczęliśmy, mamy 5000 metrów, a to jest dopiero początek. Zaraz mamy kolejne dwie misje, a Sajmon nam chyba lekko upgrade'uje furkę.
Tak, widzę, mamy lepszy silnik i lepsze to coś jakby z wodą.
Uuu. Dobra, wygląda to naprawdę potężnie, wody nam na pewno zabraknie, silnik mamy teraz jeszcze lepszy, czyli ten samochód może jechać pewnie jakieś 400 na godzinę i spróbuję w ogóle jakoś stąd wyjechać. Trochę to trwało, ale chyba damy radę, więc teraz zjeżdżamy tutaj na dół, musimy pojechać chyba jakoś w prawą stronę i mamy wyjazd, więc daliśmy radę jakoś się wydostać z tego miasteczka podziemnego. Tylko proszę podejść nam jeszcze pod tą górę i wyjeżdżamy, a teraz dojdziemy sobie do kolejnej lokalizacji, która już naprawdę będzie hardkorowa. I jeśli w tamtym miejscu jakoś tam się rozwali samochód, już nigdzie nie dojedziemy, więc jest to bilet w jedną stronę. I w dodatku powiem wam, że jak mamy zamontowany ten nowy silnik, to ten samochód jeździ naprawdę szybko. Dobra, robimy 400 na godzinę, Sajmon, jesteś na to gotowy?
Dawaj, Jerry!
Okej, więc mamy 400 i jak ta fura szybko jeździ ogólnie, to może być chyba najszybszy samochód w całej tej grze, tylko wiecie co, to nie jest troszkę bezpieczne, że jedziemy tak szybko, więc teraz zwolnimy, dobra, zwalniamy, zwalniamy. No i już powinniście widzieć, dlaczego zwolniłem. Ogólnie to zrobiły nam się troszeczkę lagi, przez to, że zrespiła nam się przed twarzą jakaś wielka piramida, ona jest ogromna, nie wiem w ogóle jak to nazwać. I jak tutaj wjedziemy, to jest tak jak na tej wycieczce zielonej, czyli będzie nas zasypywało albo będzie chciało nas coś zniszczyć, zaraz oczywiście sprawdzimy, więc musimy jak najszybciej przez tą piramidę przejechać. Ej, dobra, zrobiło się strasznie czerwono teraz. I wjeżdżamy do środka, więc teraz zaczyna się cała nasza misja. Zamknęła nam się brama z tyłu i co się teraz stanie? Ej, powinno być teraz tak jakoś zielono. Co tu się dzieje teraz?
Nie, Jerry...
Okej, wiesz co idzie z nami? Jakiś taki zielony kwas z tego, co mi się wydaje.
No, Jerry, weź może szybciej jedź.
No ej, co?
O!
Co się stało?
Nie, Jerry, Jerry, szybko zawróć!
Dobra, Sajmon, jest problem, jest duży problem. No zawracam!
Zawróć, zawróć, zawróć!
Wjeżdżamy tutaj jeszcze raz, czyli zaczęliśmy od samego początku, tak jak myślicie, i mam nadzieję, że przejdziemy bez żadnego problemu. Dobra, zaczyna robić się zielono. Nie odwracam się w ogóle za plecy, bo jeśli się odwrócę, to przypadkiem mogę w coś uderzyć. A nie chciałbym wracać znowu od samego początku. Dobra, Sajmon?
Dawaj, Jerry, w połowie jesteśmy prawie!
No, wiem, że jesteś... Ej, to jest koniec już? Naprawdę? To było tylko tyle? I zobaczcie teraz, to ja się odwracam, za nami jest w ogóle jakiś slime zielony, albo w ogóle jakaś toksyczność, nie wiem co to jest nawet, ale to wszystko było tylko po to, więc ja w sumie chcę zobaczyć, jak to się zamknie, jak to będzie wyglądać. Idzie coraz bliżej, jak to się teraz... O, dobra, uderzyło chyba, czyli to się nawet nie zamknęło. Zostało nam dosłownie ostatnie 1000 metrów, żeby dojechać chyba do najgorszego bossa, jaki jest w całym Dusty Trip, więc zaczyna się robić naprawdę ciekawie, tym bardziej, że podjeżdżamy sobie pod jakąś górkę coraz wyżej. Ej, dobra, właśnie nad głową wyskoczyła nam jakaś wiadomość, czyli mamy chyba jeszcze jakieś ostatnie 400 metrów. Jestem tak ciekawy, co to będzie, wszystko omijamy. Dobra, cyk w prawo, no dobra, to była lekka...
Ale zrobinąłeś!
Dobrze ominąłem, zobacz, idealnie na 4 kółeczka. I chyba właśnie widzę przed nami to miejsce, które jest naprawdę ogromne. Wreszcie tu jesteśmy, nie wierzę, że to dobra, tylko wiecie co, musimy się najpierw zatrzymać, gdzieś tutaj, najlepiej w tym miejscu, powolutku. I samochodem, dobra, już go widzę, już go widzę, Sajmon. Co to teraz jest? Wiecie co, mamy ogólnie przygotowane dwie bronie. Jedną sobie damy tutaj, a drugi kałaszek, który jest na samochodzie, zobaczcie, co się dzieje. Jak spróbuję go teraz podnieść, no troszeczkę odleciał nam samochód. Nie da się tej broni po prostu podnieść, jeden kałach nam się zbagował. Jak go podnosimy, to wala nam samochód w powietrze, więc niestety straciliśmy jakieś 100 robuxów i nic więcej z tym nie zrobimy. Ale mój plecaczek jest bardzo duży i Sajmon, dostaniesz ode mnie rakietnicę, a ja wezmę złego kałaszka, a my zaczynamy walkę z tym czymś.
O, ale picka!
Dobra, bo się to co, walka ostateczna, chcesz nam pokazać, kto jest lepszy? Sajmon, zapraszam do mnie, no chodź tu szybko, bo on jeszcze chciałby sobie z nami pogadać chyba. Więc zaczynamy wojnę, dobra, strzelaj do niego, Sajmon!
Dałem w niego, Jerry!
Ej, tylko wiesz, w niego strzelaj, bo te opony... Dobra, co tu się teraz dzieje? Co to jest?
Dobra, patrz HP na górze, raz strzelę w niego.
Strzelam, bo teraz czaszkę jest jego, czaszkę jest jego, strzelam cały czas, tylko że jak na razie to nie zadałem żadnych obrażeń w ogóle.
Jakie minionsy?
Co on w ogóle robi? Ej, dobra, potworki tu są, ja się nimi zajmę, bo ty masz w ogóle rakietnicę, ale w sumie chyba też możesz do nich strzelać. Wow, ej, co to jest na ziemi teraz?
Uważaj na to zielone, Jerry!
Dobra, uważam na wszystkie laserki, żeby przypadkiem coś... Ej, dostałem chyba lekko, albo nie? Za dużo się tu dzieje samo, dobra, to jest faktycznie najpotężniejszy boss w tej grze. Ej, psuje się trochę, dobra, strzelam do niego wszystkimi nabojami teraz, 60 naboi w niego leci.
Jerry, amunicja mi się skończyła!
Jak skończyła cię? No strzelaj do niego dalej! Ej, zobacz, zobacz, jak on ma HP już mało!
Nie mam!
A, rozwalimy cię, ty nobie! Kolejne minionki, witam was, okej, tylko troszkę ich tutaj jest dużo, więc może zajmiemy się nimi. Ej, czemu on jest taki czerwony i właśnie wybuchł? Co i to wszystko, co potrafisz, to strzelamy do niego dalej, pełny magazynek! Znowu udało nam się go rozwalić, więc mam nadzieję, że teraz stracę całe jego HP, wszystkie kolejne naboje lecą. Nie wiem, ile jeszcze mamy do niego strzelać, ale zobaczcie u góry.
Ej, patrz jak mało!
No właśnie, on ma chyba jeszcze jakieś 1/3 HP, coś takiego. Jest tu coraz więcej potworów naokoło nas, ile tego tu stoi? Ostatnie pociski, które w nas rzuca, bo w tym momencie to jest twój koniec. Sajmon, czy jesteś gotowy na ostrzał? Gdzie ty jesteś?
Jerry, nie mam niej.
A, ty nie żyjesz? No dobra, to ja mam nadzieję, że w tym momencie go skończę. Wszystkie naboje, jakie mi tylko zostały, lecą w niego i pokonałem go, udało się! Sajmon, dobra, ty leżysz na ziemi, zaraz cię stamtąd podniosę. A ty gdzie nam tutaj wpadłeś? Halo? Czy możesz w ogóle stąd wyjść? Ej, ona wpadła do tej zielonej mazi jakby pod mapę. Wow, i co nam się teraz zrespiło? Sajmon już jest ze mną, tylko zrobiło się strasznie gorąco, a mamy taką pałkę, która... Ej, Sajmon, co się z tobą stało?
Ej,
Czemu ciebie nagle nie widać? Ej, ty żyjesz w ogóle?
Jerry, nie.
Nie żyjesz? Ej, serio cię pokonałem tą pałką? O co tutaj chodzi? Dobra, przepraszam, Sajmon, że ja to zrobiłem. Czyli to jest coś takiego, że jak w kogoś strzeli, to znika w ogóle ten zombiak, czy taka osoba właśnie? Jakie to jest epickie. To jest chyba Najpotężniejsza broń, jaką udało mi się zdobyć w Dusty Trip, tylko że znowu zrobił się tutaj strasznie, ale to strasznie gorąco. Chociaż najważniejsze jest to, że pokonaliśmy całego tego bossa, dojechaliśmy do końca mapy i czy w ogóle mogę zniknąć jakby nasz samochód? No na samochody to niestety nie działa. Tak samo jak na mojego kałaszka, którego sobie już nigdy stąd nie podniosę. Dobra, leż na ziemi. Wiecie co, widzowie? Jeśli taki odcinek wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, a my się widzimy w kolejnym odcinku. Narka wszystkim.
Narka!